Tłumacz złapie.
Tłumacz było, złap. Już wyłapał na pewno. sto procent.
To zacznij ze wstępem, że dzień trzeci, lot trzeci.
Co? L, l, l trzeci. L trzeci, dzień osiemnasty. No tylko tamtych dwóch widać. Ciekawe, gdzie reszta? No. Węgrzy ciekawe, czy dzisiaj trąbić będą na kogoś. Teraz.
Co?
<laughs> Czy Węgrzy znów będą trąbić?
<laughs>
Pod kątem lecą.
Dobrze, że pojechaliśmy, nie?
No, już mówiłem.
Patrz, jaki sposób mają.
No wiem, właśnie zauważyłem. Kosztowny tak zwany.
Pewnie, nie?
No. Kosztowne.
Impost.
Czy ja wiem, czy z tym się ciągać? Tak wygodnie.
A tak to, to walizkę ciągniesz z głowy, nie?
No właśnie, we dwójkę i tu się kółeczka zablokują zaraz na tym, na trawie. Tamte nexbały pojechały sobie.
Zaraz ci pokażę, że...
No, obstawiam, że zaraz, zaraz mogą. Fajnie to wygląda tak, no nie?
Strefa kibica jest? Jest. O, jadą kolejni. Cześć. Trzecia załoga. Wycieczkowy poleciał nad drzewami.
Ja to nie robię zdjęć, taki tłum.
Co?
Nie robię zdjęć, taki tłum.
Jak postawiał balony, to wtedy, no nie, możesz coś tam pokombinować. Ale tłum racja, jest duży. A Czesi aż tam.
Co?
Nie przyjechali tutaj do nas. Tam po prawej. Tam o.
Tam, no.
Czyli co, do prawej?
No.
<laughs> No, między trzeba.
Między. Tam parad.
A jak? Jeszcze pytasz? Fajny, kolorowy taki. Tam jakiś się nie pompuje? Tam daleko, daleko?
A tam, no.
No. Bo to to linka daleko. O, dron jest.
Ale ten dron jest ten.
Co?
Dron jest ten.
No ja wiem, wiem.
Paparazzi.
Tak, Krosno tam jest. Na linkę tylko uważaj. No, elegancko.
Uważaj pan. Machają tylko dzieciaki.
Sam kiedyś biegałeś tak.
No, ale mówię, że machają do tego, do telefonu.
A, to, a tak?
<laughs> O, next bały się pojawiły. Zooma możesz zrobić, no nie?
Tak.
Delikatnego.
To.
Co?
Ba.
No. Co?
Zdjęcie robię.
No, widziałem. Jak zwykle.
To dla niej zrobi zdjęcie.
Ta. Jej aparatem jeszcze, to już w ogóle.
O.
No to już się śmiać będę wtedy. Się stawiają już wszyscy praktycznie. No, na raz prawie. Już im się miejsca nie chciało zmieniać.
No.
Już im się miejsca nie chciało zmieniać.
No.
Fajne te rejestracje mają.
Patrz, jaka pogoda, nie?
No? Się nie zapowiadało. Tamten poleciał.
O, ten drugiego chyba. To wycieczkowy ten. O, tu postawił się. Tam ich widać na zbałów. Już mogli tu tyle miejsca mieli. Zobaczymy, co im to zmieni.
Bliżej.
Co?
Bliżej jest.
No.
To w dołku.
No w sumie. Fajnie poleciał tam. Tam jakaś załoga pojechała. Na pusto już chyba.
Tak. Niektórzy na te sam dach tam polecieli.
Tak. Właśnie o to chodzi. A, tam poleciał. Jeden. Litwiak.
Litowa.
A, i Cze- Czesi lecą. dziesięć minut dopiero minęło. A patrz, ile tam jeszcze ich jest, o.
No bo nie wiem.
O. No to wszyscy dookoła tutaj są. A i ten masz tutaj leci, też go nie było widać. Fajny, kolorowy, co? Ładny. To patrz, gdzie to jest?
Patrzę na kończyny jak to.
Kurde, Kałęczyny. No to tak.
To widzisz, ten płynie tak, o tak.
No. Czyli tak jak lecą. Węgrzy polecieli. A, ten jak poleciał z tyłu.
No szybko startują. Bardzo szybko. Tam dwa na raz, człowieku. dwanaście minut.
Na kolację się spieszą.
<laughs> A i tam Nextbała postawili, no. O, fajnie to wygląda.
Fajnie, fajnie.
Gdzieś tu Węgrzy są, tylko zasłania, zasłania ten Włocławek ich. Nextbały. Tomuś poleciał. Łotwa nad nami się nagle pojawiła. Można niby pojechać tam na Kałęczyny zobaczyć, no nie?
Pojedziemy, no.
Bo to jesteśmy obok, tak?
Jak ostatni się wzniesie, to rura.
No.
Wrócimy do tej drogi głównej. I tam, nie?
Da, w lewo. No. O, R M F tam, z tamtym. Fajnie tak obok siebie lecą. No, Nextbow. No niby taka pogoda była wcześniej, widzisz jak się stało, się zmieniło.
Ale często wieczory takie są, że one się podgrywają.
Tak. O. No to. No właśnie, możesz foto zrobić. Z tyłu komplecik też leci. Fajnie, no.
Ze szlugiem, żeby samozapłonu nie było.
<laughs> No tutaj już nie mogę powiedzieć, że do góry nie poleci. Bo poleci.
Tam gdzieś potem wylądują.
No fajnie to wygląda. Mega. A za nami kolejni.
Tam jak wysoko jeden jest.
No, ale wysoko jest.
Olek spoko, znowu.
Dzisiaj albo
Tam babka wysoko poleciała, co? Niebieskim tym.
Aha.
I za nami cztery jeszcze lecą.
Ej, patrzcie, tam jeszcze dwa zostały.
Jeszcze ci za nami przelecą, co?
Jeden, dwa.
Chociaż tamte wysoko, tym
Fajnie.
Co, wypadł?